Na terenie jednostki biznesowej Pigmenty w grupie Azoty Police S A trwa rozbudowa węzła magazynowania i dystrybucji bieli tytanowej. Inwestycja polega na dostawieniu dwóch nowych silosów, każdy o objętości stu dwudziestu metrów sześciennych i pojemności około stu ton bieli oraz jednego silosa załadowczego o pojemności czterdziestu metrów sześciennych.
Rozpoczęliśmy pracę ziemnymi, e, usunięciem kolizji w gruncie, wylaniem fundamentów. Pracę wykonuje nasza spółka e, Police Service. E, W tym roku, jak już widać, stawiane są konstrukcje nośne pod silosy. Dwa są już posadowione, trzeci, ten mniejszy, jest w przygotowaniu, tak? No i to jest najtrudniejsza praca, którą mieliśmy wykonane, największe elementy. Potem zostanie już tylko systemy załadowcze, cała automatyka, elektryka.
Aktualnie w ofercie produkcyjnej grupy Azoty Police znajduje się osiem gatunków bieli tytanowej. Na terenie jednostki biznesowej Pigmenty wykorzystywane są już dwa silosy, w których magazynowane są dwa gatunki bieli. Budowa nowych silosów pozwoli zwiększyć możliwości magazynu bieli luzem o kolejne dwa gatunki bieli, co wpłynie na sprawniejszą realizację zamówień wobec klientów.
To, co, co robimy, to jest też takie, można powiedzieć, wyjście naprzeciw oczekiwaniom klientów, którzy no, przechodzą na luz, tak? No bo luz to jest wygodniej, luz to mniejsza ilość odpadów, luz, czyli sprzedaż bieli luzem, to, to także prostszy system, bo to jest system hermetyczny, załadunek bezpośrednio z silosa załadowczego do autocysterny i później u klienta pneumatycznie już do jego silosów i dalej do zaaplikowania do pewnych zastosowań, które, które ten klient po prostu potrzebuje. Także wygodnie, łatwiej, sprawniej.
Realizacja inwestycji umożliwi zwiększenie zdolności magazynowych bieli, pozwalających na sprzedaż bieli także w okresie postojów remontowych instalacji. Bezpośrednio z silosów biel będzie ładowana do autocystern, ale także będzie możliwość zapakowania bieli do big bagów i dwudziestopięciokilogramowych worków oraz sprzedaż na paletach.
Duże silosy, które są w tej chwili już posadowione, będą nam służyły do magazynowania, ale też do chłodzenia pigmentu, a po ostudzeniu w tych silosach będzie można bezpośrednio to zapakować do worków papierowych, plastikowych i wysłać do odbiorców.
Rozbudowa układu magazynowania bieli zwiększy przepustowość załadunku autocystern i wpłynie na elastyczność wysyłek bieli tytanowej. Inwestycja ma zakończyć się jeszcze w tym roku.
Po raz dziesiąty w Policach odbył się koncert charytatywny na rzecz osób potrzebujących. W tym roku beneficjentami była czwórka dzieci z Polic: Sebastian, Nikola, Igor i Bartek. Grupa Azoty Police włączyła się w zbiórkę pieniędzy, między innymi przekazując fanty na licytację. Oprócz licytacji zbiórkę zasilił między innymi dochód z biletów wstępu oraz ze sprzedaży fantów i potraw sprzedawanych na stoiskach. Wśród atrakcji, które przyciągnęły publiczność, był występ iluzjonisty Magic Lucasa oraz koncert na żywo w wykonaniu Libera i Inoros, Meza oraz Iny.
Chcę do jedynego miejsca na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie. Kobiet, które akceptują me słabości, jak oni pragnę tylko do mej miłości. Jest na ziemi jedno moje małe miejsce, gdzie poza biciem serca Nie liczy się nic więcej. Uciekam tam swoją całą miłością. Ja wierzę w ciebie, wierzę w moje
Podczas koncertu zebrano sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, które zostały rozdysponowane między beneficjentów. Dodatkowo Grupa Azoty Police przekazała dziesięć tysięcy złotych na pokrycie kosztów leczenia i rehabilitacji dla córki jednego z pracowników spółki. Bieg Korczaka to impreza, która od pięciu lat widnieje na biegowej mapie Polic. Dwie pierwsze edycje odbywały się na terenie specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego numer jeden przy ulicy Korczaka. Ze względu na pandemię przez kolejne dwa lata zawody odbywały się w formie wirtualnej.
To jakby nie cały czas było kontynuowane, nie było jakby takiej przerwy takiej zasadniczej, ale na żywo, czyli tak w realu to jest trzeci, ten dzisiaj nam się udało dziewiątego kwietnia to zorganizować. Oczywiście zorganizował to specjalny ośrodek dla dzieci niepełnosprawnych ruchowo w Policach. Partnerem głównym jest Grupa Azoty. Tutaj wsparcie jest bardzo duże.
W sportowej rywalizacji jako pierwsi udział wzięli najmłodsi, którzy zgodnie z wiekiem mieli do pokonania trasy wynoszące dwieście, czterysta i sześćset metrów. Kolejne zmagania należały do dzieci na wózkach inwalidzkich, dla których został przygotowany dwustumetrowy odcinek trasy. Kolejnymi zawodnikami byli amatorzy spacerów z kijkami. W kategorii Nordic Walking wzięło udział ponad stu uczestników, a trasa wynosiła pięć kilometrów.
Noga krok za krokiem idzie, prawa za lewą, lewa za prawą.
Taki sam dystans do pokonania mieli zawodnicy biegu głównego, w którym udział wzięło blisko dwustu osób.
Edycji biegu oczywiście Korczaka.
Nagrody i medale dla zwycięzców wręczył prezes zarządu Grupy Azoty Police Mariusz Grab i członek zarządu Anna Tarocińska. Dział Zarządzania Zasobami Ludzkimi w Grupie Azoty Police prowadzi rekrutację na stanowiska specjalisty do spraw zarządzania zgodnością oraz kierownika Biura Zarządzania Zgodnością.
W tym momencie kompletujemy cały zespół compliance, czyli zespół zarządzania zgodnością. Główne zadania tutaj tego biura to jest przede wszystkim opracowanie strategii do systemu zarządzania zgodnością. Oprócz tego to jest praca z wewnętrznymi regulacjami z zakresu zarządzania zgodnością, opracowywanie programów zgodności w oparciu oczywiście o standardy grupy kapitałowej.
Informacje odnośnie zakresu obowiązków, wymagań oraz profitów oferowanych przez spółkę można znaleźć na stronie internetowej Grupy Azoty Police w zakładce Kariera i Edukacja – Oferty pracy.
Dodam jeszcze, że jeżeli chodzi zarówno o kierownika, jak i o specjalistów w tym zespole, to oczywiście szukamy osób, które będą miały tą znajomość przepisów prawa. Mile widziane jest doświadczenie zawodowe oczywiście w compliance, tak, czyli w zarządzaniu zgodnością, ale również i w takim obszarze prawnym, czy choćby audytu wewnętrznego. W przypadku akurat kierownika ważne jest dla nas również, aby osoba miała doświadczenie w zarządzaniu zespołem. W obydwu przypadkach, zarówno w przypadku kierownika, jak i specjalisty, szukamy osób, które mają wykształcenie wyższe, a przede wszystkim prawnicze, ale też może być ekonomiczne, finansowe, czy choćby z zarządzania.
Osoby zainteresowane podjęciem pracy, które chciałyby zaaplikować do bazy lub odpowiedzieć na ogłoszenie, mogą to zrobić za pośrednictwem strony internetowej z h police kropka grupa azoty kropka com. Jeżeli kandydat nie znajdzie odpowiedniej dla siebie oferty, ma możliwość zgłoszenia się do rekrutacji ciągłej, wypełniając formularz aplikacyjny.